Szanowni Państwo, pięknie dziękuję w imieniu nas organizatorów, zaraz wymienię kogo, za Państwa przybycie 10 września 2025 roku do niezwykłego miejsca, jakim jest Klinika Okulistyki Ogólnej w Lublinie. To jest niezwykłe miejsce, którego szefem jest profesor Robert Rejdak, z którym od wielu lat Stowarzyszenie Pacjentów Retina AMD Polska, którego mam przyjemność być prezesem, współpracuje. Kilka miesięcy temu, kiedy rozmawiałam z profesorem, zapytałam go, czy byłoby możliwe, żeby właśnie w Lublinie, w tym wspaniałym miejscu, gdzie wielu, wielu Polaków ma szansę na dobre widzenie, jest szansa, żeby zrobić konferencję naukową, ale edukacyjną dla pacjentów. Pan profesor nie miał chwili wahania. Powiedział: tak, oczywiście robimy. Znalazł termin i proszę Państwa, dziś jesteśmy w Lublinie. A ten dzień jest wyjątkowy, dlatego że dziś przed południem odbyło się oficjalne otwarcie wielkiej inwestycji właśnie dla nas pacjentów Europejskiego Centrum Innowacyjnych Terapii Plamki Żółtej. Proszę Państwa, to jest w Pałacu Chrzanowskich, tuż obok. Wyremontowany, piękny, zabytkowy obiekt, który będzie służył w XXI wieku nam, pacjentom młodym i starszym, po to, żeby zachować wzrok. Dziś jestem z ramienia Retina AMD Polska, jest również Paulina Zewar, wiceprezes stowarzyszenia. Jest tutaj prywatnie moja córka, także <laughs> nie było, także dziękuję, pomaga i będzie tutaj, wiadomo, osobie niewidomej zawsze to jest też trudno. Jest również, oczywiście przyjechaliśmy tutaj w większym składzie, jest również Ania Wszołek, która tłumaczy nasze wspaniałe doniesienia z angielskiego, tak żeby nam, pacjentom, no, serwować garść, żebyśmy mogli serwować garść najnowszych badań. Aniu, dziękuję Ci. Zawsze, zawsze jest z nami, jest niezwykłym społecznikiem, ma niezwykły dar do tłumaczenia, także i kocha nas. Także Aniu, dziękujemy.
No też witam mojego męża, który zawsze jest tym przewodnikiem, tym pomocnikiem, także też Ci dziękuję z tego. Ale proszę Państwa, to Retina AMD Polska. My jesteśmy inicjatorem tej konferencji, ale nie odbyłaby się ona bez profesora Roberta Rejdaka, który jest prezesem Stowarzyszenia Chirurgów Okulistów Polskich. I z tego miejsca chciałabym serdecznie, serdecznie podziękować panu profesorowi. Pan profesor jest? Jeszcze za chwilę dołączy, ale bardzo proszę, że tutaj są też osoby, które współpracują z panem profesorem. Są nasi wspaniali wykładowcy, którym już z tego miejsca w imieniu nas pacjentów pięknie dziękujemy za to, że zgodziły się panie, bo to są, dzisiaj są panie, czyli pan profesor i panie okulistki, wspaniałe lekarki, ludzie.
Coś tu się włączyło.
Przepraszamy, ale to są właśnie to są te technikalia, prawda, które są niespodziewane. Pięknie dziękuję właśnie naszym wykładowcom, którzy przekażą nam najnowszą wiedzę na temat schorzeń głównie siatkówki i plamki żółtej, tego, na co możemy liczyć, po to, żeby wiedzieć, ale też po to, żeby tę wiedzę szerzyć wśród naszych bliskich, wśród ludzi, w których jesteśmy. Proszę Państwa, Retina AMD Polska to stowarzyszenie założone w 1998 roku, a więc no, 27 lat temu, którego celem jest ochrona Polaków przed ślepotą. Ponieważ jest bardzo dużo schorzeń okulistycznych, część z nich jest na szczęście uleczalnych, jak na przykład zaćma, i gdzie jest gigantyczny procent uleczalności tego schorzenia, ale ciągle są schorzenia wzroku, które mimo rozwoju medycyny odbierają nam wzrok i no niestety grożą nam poważnym ubytkom widzenia. Takimi schorzeniami są głównie schorzenia siatkówki i najczulszej jego części plamki. Szacuje się, proszę Państwa, że na świecie jest już 2 miliardy ludzi, którzy mają choroby, które zagrażają utracie widzenia, ale okazuje się, że miliard, czyli połowę tych przypadków, można by było, można przeciwdziałać ślepocie. A więc, proszę Państwa, w skali świata jest dużo do zrobienia. My Retina AMD Polska współpracujemy z krajami, organizacjami, które pracują w Europie Środkowo-Wschodniej i porównujemy się z nimi, na jakim my jesteśmy etapie. I proszę Państwa, tutaj z całą przyjemnością i z dumą chciałabym podkreślić, że polska okulistyka, metody, które są stosowane w Polsce, są złotym standardem świata. My nie musimy już jechać na drugi koniec świata po to, żeby ratować swój wzrok. Know-how jest tu. W Lublinie też. I proszę Państwa, natomiast badania pokazują, że o ile potrafimy na wiele schorzeń mieć receptę, mieć metodę, żeby powstrzymać rozwój choroby, ale jest też tak, że bardzo dużo osób za późno zgłasza się i niestety traci wzrok, a nie musieliby, gdyby odpowiednio wcześniej dbali, ktoś zadbał o ich wzrok, ale też oni zgłosili się o pomoc. I proszę Państwa, po to organizujemy. Retina AMD Polska prowadzi edukację pacjentów. Dzięki oczywiście takiej współpracy z ekspertami, a więc okulistami, rehabilitantami, genetykami. A więc jest to wielki zespół fachowców, którzy wiedzą, jak dbać o wzrok i jak zachować wzrok, ale też, proszę Państwa, szerzymy tę edukację po to, żeby ustrzec wielu z nas, Polaków, że nie muszą tracić wzroku. I nasze działania prowadzimy też właśnie przez takie wydarzenia jak dzisiejsze. Ja się cieszę, że Państwo są tutaj, ale też chcę podkreślić, że my zawsze, to jest to kolejna, kolejna konferencja, którą organizujemy też w regionach. Poprzednie były w Białymstoku, w Krakowie, we Wrocławiu, w Poznaniu. Szykujemy jeszcze w tym roku w Bydgoszczy, w Warszawie. Także jest tego sporo, ale na przestrzeni lat nagrywamy wiemy, że warto tę wspaniałą wiedzę, którą dostajemy od lekarzy, od fachowców, żeby ona nie była ulotna. A więc rejestrujemy i dzisiejsza konferencja jest nagrywana. Jest to do odsłuchania i do zobaczenia, bo też jest i obraz, ale jest to przede wszystkim dla pacjentów po to, żeby ci, którzy dzisiaj nie mogli z różnych względów przyjechać do Lublina, a jest ich mnóstwo, mogli też w dowolnym czasie Odsłuchać, zobaczyć, co tu się działo i tę wiedzę mieć, posiąść. Po to, bo wiemy, pacjent, który wie, rozumie swoją chorobę, jest z całą pewnością lepszym pacjentem i ma szansę na skorzystanie z proponowanych terapii, ponieważ rozumie ich efekt, ale wtedy, kiedy rzeczywiście pacjenci są przekonani do tego, że trzeba też stosować się do wskazań lekarzy. Retina AMD Polska prowadzi stronę internetową, która jest no, dziś już oceniana jako portal informacyjny dla pacjentów ze schorzeniami siatkówki, aczkolwiek my nie ograniczamy się tylko do siatkówki, ale jest to głównie, prawda, nasz cel. Współpracujemy z organizacjami międzynarodowymi, z Retina International i nasze doniesienia są, to jest to organizacja Umbrella, czyli taka parasolowa, która skupia takie organizacje jak Retina AMD Polska. Otrzymujemy biuletyny, otrzymujemy informacje, część z nich tłumaczymy i zamieszczamy, ale też no, lobbujemy o to, żeby polscy pacjenci mieli dostęp do najnowszych metod i technik. Bo wiadomo, że w sytuacji takiej, gdy środków jest niewiele, a wiadomo, potrzeb ogromna ilość, jeśli chodzi o zdrowie, to ten, kto jest słyszany, no, często no, doczeka się rozwiązań. Chcielibyśmy z tego miejsca też bardzo podziękować, bo my w Polsce nawet mamy już dostęp do najnowszej i pierwszej genoterapii leczenia ślepoty Lebera. Jest to gigantycznie droga terapia, a są już w tej chwili dwa ośrodki, w których jest możliwa ta terapia. Ale oczywiście potrzebni są dobrze zakwalifikowani do tego programu pacjenci, którzy mają diagnozy genetyczne, które dziś jeszcze nie są w pełni dostępne, nie są refundowane przez Narodowy Fundusz. Też Retina AMD Polska stara się o to, żeby w najbliższej przyszłości szczególnie młodzi pacjenci mieli szansę na zdiagnozowanie też przyczyn swojej utraty widzenia, jeśli chodzi oczywiście o rzadkie schorzenia uwarunkowane genetycznie. Schorzeń wzroku jest bardzo dużo. Dzisiaj oczywiście nie powiemy o wszystkich, ale będziemy skupiać się na tych najczęstszych, które wpływają na to, że tyle ludzi traci wzrok. Są to choroby przede wszystkim zwyrodnienie plamki żółtej związane z wiekiem, dotyczące ludzi starszych. W Polsce mamy Złoty standard światowy leczenia jest to leczenia postaci wysiękowej AMD i za chwilę będziemy mogli posłuchać wykładu pani profesor Matysik-Woźniak na ten temat. Będziemy mówić o cukrzycowym obrzęku plamki żółtej. Też mamy już wspaniały standard leczenia tej choroby. O kolejnych też będziemy mówić o właśnie tych rzadkich schorzeniach uwarunkowanych genetycznie, a więc jest to zupełnie coś nowego. Pan profesor też przybliży nam informacje na temat najnowszych terapii, jakie czekają nas albo już zaczynają być stosowane w różnych trudnych schorzeniach siatkówki.